Kolejne auto dołącza do naszej oferty. Jest to Nissan Qashqai z dwa tysiące trzynastego roku produkcji. Qashqai wyposażony został w silnik diesla o pojemności jeden przecinek pięć mocy stu dziesięciu koni, połączony z manualną skrzynią biegów. Nowe tarcze hamulcowe wraz z klockami na przedniej oraz tylnej osi. Qashqai do tej pory przejechał sto dziewięćdziesiąt jeden tysięcy kilometrów i jest to przebieg w stu procentach potwierdzony. Jest to jedna z najbogatszych opcji wyposażenia. Więcej na temat aktualnej oferty znajdziecie w opisie poniżej tej prezentacji.